A jeszcze wynalazłem a propos tych, tych powiązań korupcyjnych, to w śledztwie Midas, w śledztwie Naba Midas występuje też niejaki Aleksiej Czernyszew, były ukraiński minister, który odpowiadał za wspólne projekty z polskim rządem. Jeszcze trzy lata temu chwalił się, że projekt budowy domków modułowych dla ukraińskich uchodźców realizowany jest wspólnie z polskim rządem i na takiej patiomkinowskiej wiosce zbudowanej przez Czernyszewa był premier Morawiecki. Razem fotografowali się i wizytował Morawiecki trzy lata temu taką patiomkinowską wioskę, czyli <laughs> która nie powstała za te pieniądze, które zostały tam zainwestowane, bo Czernyszew właśnie podlega teraz śledztwu korupcyjnemu. Ale żeby nie było tak, że to tylko Morawiecki się fotografował z Czernyszewem, to zobaczcie, tu jest też zdjęcie Czernyszewa z niejakim Siemioniakiem. Dziś ministrem do spraw służb specjalnych, przypadek, pochodzenia ukraińskiego, który no, z panem Czarnyszewem też miał jakieś konszachty. Kiedy organy śledcze weszły do mieszkania Czarnyszewa, to stwierdzono, że oficjalnie posiadał sto siedemdziesiąt sześć milionów hrywien, czterysta dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów, pięć apartamentów i jakieś jeszcze precjoza, drogie zegarki, lokaty i tak dalej.